Siema, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, co budować na Akshanie. Zapraszam do oglądania. A więc tak, zacząłbym oczywiście tutaj od... Jejku, tylko sobie dodam złoto. Dałbym sobie od Ostrza do Rana ten starter, ale kosa też jest spoko oraz tutaj ten drugi miecz, długi miecz starter. Tak naprawdę wszystko jest spoko. Czym Wam się lepiej gra, to sobie weźcie. Jako pierwszy item ja bardzo lubię na Akshanie grać item, który jest tutaj w sekcji zabójca, woltaniczny cyklomiecz. Co on takiego robi? Jeżeli jest już naładowany, to po prostu zadajemy o wiele taki mocniejszy autoatak i jeszcze spowalniamy tego wroga, któremu damy ten autoatak. Zobaczcie. No ogrom tak, no mega spory damage. Buty, jakie bym dołożył tego builda, no tutaj dużo nam gra poleca. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak wygląda nasza rozgrywka. Ja bym szedł na golenniki Berserkera. Do tego buildu wziąłbym jeszcze sobie jakiegoś kolekcjonera, który, jak wiecie, po prostu kiedy przeciwnik ma mniej niż 5% punktów życia, to tak naprawdę bierzemy go na hita, na strzała. Niestety kukły nie da się zabić, ale patrzcie, ile ja mu damage'a bije. A to wszystko zasługa naszego kolektora. Następnym item, o, tutaj nam się coś kupiło. Następnym itemkiem, który bym dołożył, jest ognista armata. Co ona robi? Nie dość, że ulepsza nasz następny autoatak, to jeszcze zwiększa range Akshana. Patrzcie, jaki mamy teraz, a jaki mamy bez ognistej armaty. To wszystko zasługa ognistej armaty. Do tego jakiś może ostatni przystanek, ostrze zniszczonego króla. No i mamy tak na dobrą sprawę gotowy build na Akshanie. Zobaczcie, jak duży damage mu bijemy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.